I tak całe moje życie. Co wybrać? Do dyrektora w sprawie mojego projektu.
Pan Marczewski jest bardzo zajęty.
Mój projekt czeka tu już kilka tygodni i...
Jak jeszcze kilka dni poczeka, to nic się nie stanie. A co z wakacjami?
Przecież ja bez przerwy dokładam do tego interesu. Może za 3 miesiące uda nam się gdzieś wyskoczyć.
Chyba przez okno.
Marku, możemy chwilę porozmawiać? Przydałby nam się drugi wiceminister, jak ty.
Jesteśmy bogaci.
Halo? Halo?
Szwagier przyszedł w odwiedziny. To co, pomyślisz o tym moim pierworodnym?
Potrzebuję specjalisty od grafiki komputerowej.
Jak znalazł. Młody godzinami przy kompie przesiaduje. Na fejsie ma chyba z 2000 znajomych.
Co pana sprowadza?
Wie pan, co Gustaw ma w teczce? 1 000 000 złotych w gotówce.
Jaki milion?
No mówię, w gotówce.
Zwariowałeś? To trzeba brać, jak dają.
To jest korupcja w biały dzień.
Agent Mizera, CBA.
ABW! Jest pan zatrzymany.
Domyśliłem się.
Pomyśl, ile ty tu masz możliwości.
Dziękuję bardzo, za dużo tych możliwości. Co pani robi?
A nie robi się panu miło?
Robi. Powinienem wrócić na swoje. Twarzy mi szkoda.
A pana za co? Chyba za pana. To przepraszam.